Miłości moc, miłości moc, miłości moc. Odpowiadając na Wasze prośby i pytania, uruchomiliśmy dla Was możliwość płacenia za nasze rytuały i lekcje w sposób oczywiście bezpośredni przez PayPala. Należy znaleźć nas pod imieniem Akademia Magii. Oto nasz profil. Przygotowałam tutaj dla Was zdjęcie, tak żeby na pewno nikt się nie pomylił. I w momencie, jeżeli postanowicie wziąć udział w rytuale, czy to nadchodzący rytuał nowiu, czy też na przykład szkolenie dotyczące pięciu żywiołów, napiszcie do nas w tytule przelewu, za co płacicie i uwaga, nie zapomnijcie o swoim mailu. Na tego maila dostaniecie bezpośredni link do szkolenia i oczywiście opis. Pamiętajcie o tym, że tak bezpośredni rodzaj dokonywania płatności i wymiany energii w pewien sposób może przełożyć się na szybkość i na eskalację Waszych działań. Jak zapewne zauważyliście, struktura Akademii Magii jest czymś zupełnie nowym. Akademia Ducha funkcjonowała na dawnych zasadach i skoro świat dawnej administracji rozpadł się właściwie na naszych oczach, można przyjąć bez zdziwienia to, że nasza własna struktura firmowa podążyła za trendem. Dlatego też na Waszą prośbę uruchamiamy PayPala. I jeżeli chcecie wziąć udział w nadchodzącym nowiu, pamiętajcie, przed nami nów w znaku raka, to przede wszystkim dajcie w tytule przelewu tytuł, za co płacicie i oczywiście maila, na którego chcecie to szkolenie otrzymać. Podpowiem, że rytuał jest już dostępny, już można dołączyć. W momencie, gdy dołączycie w ten sposób, macie do niego dostęp nie tyle przez rok, co już zawsze. Czasu Wam nie będziemy limitować. Dostajecie po prostu żywy link do YouTube'a. Jeżeli będziecie chcieli go sobie ściągnąć, pojechać nad rzekę, do lasu, dokonać tego rytuału w jakimś innym środowisku, oczywiście zachęcam do tego. Przypominam, znak raka to znak wodny, tak więc wszelkiego rodzaju wodne środowiska, kręgi i miejsca dokonań są tutaj wspomogą dla każdej, każdej mocy rytualnej. Jeżeli chodzi o naszego PayPala, zapewne jeżeli mieliście kiedykolwiek ze mną konsultację, pamiętacie też mój adres. Ja natomiast nie do końca pamiętam swoje hasła i adresy, stąd też ta nowa możliwość. Naturalnie będziemy sprawdzać tego maila codziennie. Jeżeli postanowicie teraz zakupić dostęp do jakiegoś dawnego szkolenia, Wpiszcie po prostu w tytule przelewu bądź w opisie, za co płacicie i my ten link do szkolenia Wam bezpośrednio wyślemy. Jest osoba za to odpowiedzialna, z całą pewnością testując ten bardzo, bardzo bezpośredni rodzaj wymiany materii, testujemy też coś w rodzaju nowej formy funkcjonowania, uproszczonej, więc dajcie znak, czy to dla Was pracuje. I oczywiście przypominam, cena za rytuał pełni i nowiu to zawsze pięćdziesiąt pięć złotych. Jest to odpowiednia cena za to, żeby przekroczyć granice działania, żeby podejść do tego poważnie, a jednocześnie, żeby przy okazji nie zbankrutować. Pamiętajcie, jeżeli chcecie dokonać innej wymiany, na przykład nie jesteście w tej chwili w obfitości gotówkowej, ale na przykład macie dużo poduszek, albo umiecie zrobić wspaniały sweter na drutach, albo chcecie zaoferować jakieś swoje działanie, swoją pracę przez kilka godzin, tak jak ja oferuję Wam swoją pracę, wtedy napiszcie na kontakt małpa akademia magii kropka p l, opiszcie, co Wy będziecie robić jako swoją pracę w zamian za moją pracę rytualną. No i oczywiście przygotujcie się odpowiednio do tego, co zamierzacie stworzyć. Przypominam, na Patreonie, czyli w naszej Szkole Magii, znajduje się bardzo taki obszerny materiał mówiący o tym, co to jest rytuał, dlaczego rytuał działa, którędy te energie funkcjonują. Znajdują się informacje dotyczące też no, bezpośrednich kluczy i wskazówek do każdego wydarzenia. Jeżeli zamierzacie założyć swój ołtarz, odpalić własne świece, możecie zechcieć takiej, powiedzmy, pomocy mistrzowskiej i rytualnej, zwłaszcza za pierwszym razem. Dlatego też pamiętajcie, ten świat tworzymy wszyscy osobiście, ale razem w kolektywie. Jeżeli to Wy zdecydujecie dać sobie prawo dostępu do magii, to inne doświadczenia i innego rodzaju rozwiązania będą dostępne w Waszym życiu. To, co wcześniej było poza zasięgiem, tak teraz stanie się dla Was bliską możliwością. Magia pozwala Wam bardzo skutecznie dokonać manifestacji tego, co chcecie wprowadzić w życie. Jak wiecie, uczę o tym całożyciowo. W Szkole Magii jest o tym więcej szczegółów. Nie rzucam takimi informacjami po YouTubach, bo nie jest to odpowiedni ołtarz dla takich informacji. Często publikuję tutaj filmy i treści, bo to bardzo ciekawy krąg, wyjątkowe skupisko ludzkości z całego świata. Niemniej jednak, jeżeli już mamy do czynienia z człowiekiem, który jest gotów odpowiedzialnie uprawiać magię, to zapraszam do szkoły, gdzie uczymy się, którędy to robić.
Miłości moc, miłości moc, miłości moc. Pamiętajcie, kontakt z nami jest łatwiejszy niż kiedykolwiek. Nie bójcie się tego, nie gryziemy. Jeżeli czujecie, że potrzebny Wam jest dostęp do jakiegoś rytuału, nawet nie tego aktualnego, bieżącego, ale jakiegoś, i jesteście w stanie to umotywować w komunikacji, zaproponować wymianę, po prostu dokonajmy tego. My jesteśmy tu po to, by Wam magię udostępnić, by Wam dać właściwie nie tylko klucze i wskazówki, ale gotowe rozwiązanie, które macie w sobie, by pokazać Wam, gdzie to jest, więc w żaden sposób nie pozwalamy sobie Was w tym dostępie ograniczać. Dlatego też zróbcie ten krok, kiedy jak nie teraz. Miłości moc, miłości moc, miłości moc. Abracadabra.